Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy paradokument o, uwaga, szkole uwodzenia. Wiem to, bo przeczytałem po prostu streszczenie odcinka przed nagrywaniem. Okej?
Okej.
Już teraz w pierwszych słowach dzisiejszego odcinka chciałbym zaznaczyć, jak niesamowicie trzeba być smutnym i samotnym człowiekiem, żeby uczestniczyć w szkole podrywania czy tam uwodzenia. To jest kompletnie żałosne. Dobrze, jak zawsze na początek łapka w górę i subskrypcja, no i oglądajmy. Zapraszam.
Dyplomowany trener rozwoju osobistego Daniel Salicki prowadził kolejne szkolenie na temat sztuki uwodzenia.
Trener rozwoju osobistego. Te parę słów wystarczyło, żebym stracił do tego człowieka jakikolwiek szacunek.
Jedną z jego kursantek była stała uczestniczka zajęć Irma Wareń.
A gdyby być spontanicznym, może pan?
No nie wiem, trudno powiedzieć.
Problem w tym, że mężczyźni teraz wolą myśleć zamiast działać.
Czy ktoś chce coś jeszcze dodać?
Nie, dobra, ale tak serio, takie szkoły uwodzenia istnieją, że oni normalnie siedzą w klasie, na zajęciach, notują sobie, a nauczyciel im tam wypisuje na tablicy, jak uprawiać seks? Takie coś jest?
Prowadzę zajęcia od wielu lat. Nikt nie był tak pilnym uczniem jak Irma. Przychodziła na wykłady, odkąd zapisała się 3 miesiące wcześniej na pierwsze warsztaty.
Jak wyglądają sprawdziany na tych zajęciach? Co, idą na miasto, nie wiem, pod Pałac Kultury i tam próbują podrywać kobiety? Dosłownie jak każdy prankster w Polsce. Nie, ale tak zupełnie serio, czy zauważyliście, że taką strefą zero w Warszawie jest właśnie Pałac Kultury i pod Pałacem Kultury grasują tacy pranksterzy, czy podrywacze, którzy nagrywają, jak podchodzą do kobiet i je zaczepiają i podrywają? Zauważyliście takie coś? Dlatego ja w tej okolicy w ogóle się nigdy nie pokazuję, bo to jest przerażające dla mnie. Ja nie chcę być ofiarą podrywacza!
A może to dziś powinienem na ciebie narzygać?
Godzinę później Daniel zrobił krótką przerwę. W sali wykładowej pozostała jedynie Irma.
Świetny wykład, jak zawsze.
Profesorku, rar.
Słucham cię z przyjemnością.
Przepraszam, ale jestem trochę zajęty. Porozmawiamy później.
A może po wykładzie pójdziemy na kawę? Hm?
To chyba nie jest dobry pomysł.
Ale dlaczego? Słuchałam dzisiaj, jak mówisz o spontaniczności.
Irma, na twoim miejscu bym poprosił o zwrot pieniędzy. Najwyraźniej ta szkoła uwodzenia wcale nie działa, skoro nawet nie jesteś w stanie uwieść swojego nauczyciela. Poproś o zwrot pieniędzy.
Cześć, kochanie.
O, co cię natchnęło?
Potrzebuję natchnienia, żeby odwiedzić męża. Mam dziś wizytę kontrolną, a po drodze przywiozłam ci obiad. Proszę.
O, jesteś kochana. Przyniosłaś nawet sztućce.
Chwila, co tam było napisane na tablicy? Nie kombinuj, bądź szczery, bądź spójny, działanie. I ludzie za to płacą? Ja wam mogę za darmo dać takie rady. Bądźcie pewni siebie. Nie bądźcie dziwni. Na pierwszej randce zapłaćcie za kawę. Bam! Na takim kursie byście musieli zapłacić 1000 zł za takie rady.
To moja kursantka, pani Irmina, a to moja żona Honorata.
Dzień dobry, miło mi.
Dzień dobry.
Lecę, bo się spóźnię, a dziś ważne USG. Pa.
Uważaj na siebie i zadzwoń po wizycie.
No, widzę, że wszystko dobrze u ciebie. Żona, obiadki, dziecko w drodze.
Pani Irmino, już od dawna chciałem z panią porozmawiać.
Słucham pani? Od kiedy my jesteśmy na pan pani? Z tego, co ja pamiętam, to wypiliśmy razem brudzia i uczciliśmy to długim pocałunkiem.
Ciekawe rzeczy dzieją się w tej szkole. Jak się można zapisać?
Zapomniałeś?
Nie, nie zapomniałem, ale już wtedy ci wyjaśniłem, że to był błąd. Jesteś tylko moją kursantką i myślę, że to już czas, żebyś zrezygnowała z tych szkoleń.
Słuchaj, Irmina, problem leży w tym, że kupiłaś zbyt tani kurs. Kupiłaś kurs srebrny. On działa na zwykłych ludzi. Natomiast ten droższy kurs, kurs złoty, on działa na wszystkich. Nawet choćby na nauczycieli podrywu. Jedyna moja rada jest taka, że kup kurs złoty i wtedy go poderwiesz dopiero. Kurs diamentowy pozwala na podrywanie stulejarzy jak ja. Yes!
To wydarzyło się na pierwszych zajęciach podczas wieczorku zapoznawczego. Przeszliśmy na ty. Wtedy ona wymusiła ode mnie ten felerny pocałunek. Ja się od razu wycofałem, ale ona nie chciała już odpuścić.
Mam zrezygnować? Czyli co, najpierw wielka sztuka uwodzenia, a teraz kopniak w tyłek?
Ale jak to mam zrezygnować? Dosłownie dzisiaj na zajęciach pan mówił, żeby się nigdy nie poddawać. Kochani moi, słuchajcie, pamiętajcie, jak kobieta wam mówi, że nie jest wami zainteresowana, to ją prześladujcie, aż będzie zainteresowana. <laughs> Byłbym świetnym nauczycielem.
Irmina, posłuchaj. Mam żonę, za chwilę będę ojcem, między nami do niczego nie doszło.
Nie? Nie? No wiesz co, ja mam inne zdanie na ten temat.
Nie możesz mnie zostawić w spokoju?
W spokoju? Czyli co, ty pobawiłeś się mną? Teraz następna proszę? Wiesz co? Jesteś zwykłą szumowiną, a nie żadnym coachem.
Irmina, przecież te słowa to są synonimy.
Wiesz co, mam już dość. Nie życzę sobie, żebyś chodziła na moje szkolenie. Jeszcze raz ciebie zobaczę, to wezmę policję.
Jeszcze zobaczymy, kto wezwie policję. Za wszystko mi zapłacisz!
Pani Irmino, proszę się uspokoić i zająć miejsce. Proszę, zapraszam. Zaczynamy już. Było mi głupio przed kursantką. Nie wiedziałem, co powiedzieć, więc zacząłem udawać, że się nic nie stało i prowadzić dalej zajęcia.
Po przerwie Daniel przeszedł do dalszej części zajęć. Prowadzenie szkolenia okazało się prawie niemożliwe.
Kontakt wzrokowy, zanotujcie to sobie. Ważne jest, żeby pokazać drugiej osobie, że mamy szczere intencje.
Nie wiem, ja troszeczkę debil jestem, jeżeli chodzi o podrywanie, ale zawsze miałem taką myśl w głowie, że jak się podrywa kogoś, to trzeba po prostu być sobą i naturalnie się zachowywać. A nie chodzić na jakieś kurde kursy uwodzenia, gdzie dostajesz miliard zasad, które musisz zapamiętać i podczas randki będziesz się stresował, czy pamiętasz o absolutnie każdej zasadzie. Patrz w oczy, nie zakładaj rąk w ten sposób, bo to oznacza, że jesteś zamknięty. Nie poć się w ogóle, żeby ci ręce też nie drżały, mordo!
Co panią tak śmieszy?
Szczere intencje? Dobre sobie.
Pani Irmo, proszę się uspokoić, bo będę musiał wyprosić panią z sali.
Nikt mnie nie będzie wypraszał z sali, a już na pewno nie ty, rozumiesz?
Spokojnie, proszę, odłóż ten nóż.
Zapłacisz mi za wszystko!
Haha! Zmuszę cię, żebyś mnie kochał! Zmuszę cię! W ogóle zabawne jest to, że ta aktorka, która gra tą Irminę, to nawet nie jest pierwszy raz, gdy ona komuś grozi nożem. To jest bardzo ciekawe, że panią obsadzają tylko w takich rolach szaleńca. To jest bardzo ciekawe.
To była scena jak z taniego romansu, ale działa się naprawdę i ja w niej uczestniczyłem.
I niech nikt się do mnie nie zbliża!
Na salę wykładową weszła ponownie żona Daniela.
Gdzie jest ta twoja niunia z brzuchem? Pozbędę się jej raz na zawsze!
Boy, that escalated quickly.
Przerażona kobieta, widząc co się dzieje, natychmiast schowała się za drzwiami i zadzwoniła pod numer alarmowy 112. Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełniła operator Alicja Sosnowska. To ona przyjęła zgłoszenie.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego. Operator numer 23. W czym mogę pomóc?
Jestem w Wyższej Szkole Psychologii przy ulicy Leśmiana.
Stop, stop, stop. Oni w wyższej szkole psychologii robią kurs uwodzenia? Tą szkołę trzeba zamknąć.
Mój mąż jest w niebezpieczeństwie. Jakaś kobieta grozi mu nożem.
Jak się pani nazywa?
Honorata Salicka. Proszę pani, ten nóż jest ostry.
Jak to noże mają do siebie?
Wiem, bo sama przyniosłam mężowi obiad. Proszę kogoś tu wysłać.
Już wysłałam patrol. Poczekamy razem na przyjazd policji. Zostanę z panią na linii. Niech się pani nie rozłącza. Przyjęłam zgłoszenie napaści. Kobieta, która dzwoniła, była przestraszona. Potrzebna była jak najszybsza interwencja policji. Czy może pani powiedzieć, jak wygląda sytuacja?
No tak średnio bym powiedział.
Chwileczkę.
Pożałujesz tego, co mi zrobiłeś, rozumiesz? Wszyscy tego pożałujecie!
Gdzie dokładnie znajduje się napastniczka?
Stoi pod tablicą i trzyma nóż. A ja się schowałam na korytarzu. To jest sala numer 108. Tam oprócz mojego męża są jeszcze inni kursanci.
Proszę nie prowokować tej osoby. Niech pani się gdzieś schowa.
Proszę pani, proszę nie prowokować tej osoby. Bajo, jajo, bajo, jajo.
Sytuacja wyglądała na bardzo niebezpieczną. Osoba zgłaszająca nie znajdowała się w bezpośrednim polu rażenia, ale na sali znajdowały się inne osoby, które mogły ucierpieć. Trudno było przewidzieć, jak zachowa się napastniczka.
Ja z nią przed chwilą rozmawiałam. Przyszłam do męża. Wróciłam tylko na chwilę, bo zabrakło mi drobnych do parkomatu. I zobaczyłam tą kobietę z nożem. Po co ja mu ten nóż przyniosłam?
Niech pani się uspokoi, panika nic tu nie pomoże.
Do końca życia będziesz żałował tego, co mi zrobiłeś, rozumiesz? Mam dość takich jak ty!
Niech chociaż inni opuszczą tą salę, po co ich w to mieszać?
Żeby się dowiedzieli, jakim jesteś draniem. I twoja żonka niech też się dowie. Też zobaczy, co mi zrobiłeś.
To jest jakaś wariatka.
Irmina, mordo, ty zrozum. Ja jestem nauczycielem uwodzenia, dlatego że ja dużo kobiet uwodzę, tak? Ty byłaś jedną z nich!
Tym bardziej proszę jej nie prowokować.
Wszyscy zapamiętacie ten dzień!
Irma, proszę, uspokój się.
Teraz nagle przeszedłeś na ty? Ciekawe, jak będziesz wołał do mnie za chwilę. Tyle wystarczy, żeby ze sobą skończyć.
Magnes?
Magnes?
Pani Irmo, niech pani się uspokoi. Tak nie można.
Ty weź spójrz na siebie, wiesz? Jesteś takim samym nieudacznikiem, jak ci wszyscy tu.
No pani Irmo, nie chcę się czepiać, ale pani od 3 miesięcy chodzi na ten kurs. I wyzywa pani uczestników kursu? E?
A ten? Tylko ciągnie z nas kasę, z takich jak my.
No tak, jak to coache sukcesu zawsze robią.
Proszę, zostaw to natychmiast.
Boże, ona chyba chce się otruć. Trzeba ją powstrzymać.
Proszę zostać na miejscu. Niech pani tam nie wchodzi.
Podejdź tylko, a cię dźgnę!
Boże, ona połknęła całe opakowanie leków.
To w sumie zajebiście. Zagrożenie samo się wyeliminuje.
W głowie mi się kręci. Ja jestem w ciąży. Wie pani co, to chyba tylko stres. No nie wiem.
Halo? Słyszy mnie pani? Halo?
Honorata!
Nienawidzę cię! Nawet teraz jest ważniejsza ode mnie, a ty mnie zostaw, bydlaku!
Tu Daniel Salicki. Moja żona zemdlała. Mieliśmy tu napaść.
Wysłałam już patrol i pogotowie. Proszę sprawdzić, czy żona oddycha, a później ostrożnie przewrócić ją na lewy bok. Pomoc będzie lada moment.
Tak, oddycha. Leży na lewym boku już.
Zostaw mnie, kretynie!
Stój, policja, nie ruszaj się!
Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę.
Ona połknęła garść leków. Zróbcie coś!
Proszę się obudzić. Halo.
Policja już jest na miejscu.
W takim razie ja się rozłączam.
Nic nie zrobiłam, ale się rozłączam w takim razie. Powodzenia.
Po przybyciu na miejsce zobaczyliśmy, że napastniczka została powstrzymana przez jednego z mężczyzn. Kobieta próbowała zranić lub zabić co najmniej jedną ze znajdujących się tam osób. Musiała zostać przez nas zatrzymana. Niestety jej stan uniemożliwił nam wszczęcie rutynowego postępowania.
Panowie, pomóżcie kobiecie w ciąży. Irma sama się wyeliminowała. Ją się już nie przejmujemy.
Pogotowie ratunkowe, proszę na mnie spojrzeć. Proszę na mnie spojrzeć, jak się pani czuje?
Dobrze.
Halo, co pani wzięła?
Proszę się przesunąć.
Wszystko w porządku? Bra pani jakieś leki?
Nie.
Czy może...
Zemdlała ze stresu po prostu.
Dobrze, może pan zawieźć małżonkę do szpitala?
Jak najbardziej.
Dobrze, my zajmiemy się drugą poszkodowaną. Panowie, odsuńcie się.
Jest nieprzytomny.
Połknęła jakieś leki.
Jakie to leki?
Chyba to.
To silny lek nasenny. Wzięła całe opakowanie?
Prawie całe.
W porządku. Oddech jest. Sprawdź źrenicę.
Brak reakcji na światło.
Saturacja w normie, a tętno przyspieszone. Podłączam kroplówkę. Zabieramy do szpitala na oddział ostrych zatruć.
W porządku, to pojedziemy z wami.
Jasne. Kobieta wzięła dużą ilość silnych leków nasennych. Miała płytki oddech i wolną akcję serca. Musiała zostać przetransportowana do szpitala na oddział ostrych zatruć w celu płukania żołądka.
Kobieta wzięła dużą ilość tabletek. Miała płytki oddech. Nasza reakcja mogła być tylko jedna. It is what it is! It is what it is!
Druga z poszkodowanych znajdowała się pod opieką męża. Małżeństwo zgodnie z zaleceniami udało się na oddział położniczy, gdzie ciężarną miał zbadać lekarz.
A tu nagle Irma budzi się w karetce. Nie wiadomo skąd wyciąga nóż i grozi ratownikowi, że musi się z nią przespać, albo go zamorduje. To nie są żarty. Ludzie, którzy chodzą do szkoły uwodzenia, z reguły są aż tak bardzo zdesperowani. Wiem, bo sam chodzę na 7 kursów.
Na oddział ratunkowy trafiła kobieta z objawami zatrucia. Została poddana zabiegowi płukania żołądka. Dzięki szybko udzielonej pomocy nie doszło do upośledzenia funkcji wątroby oraz układu oddechowego. Po kilku dniach obserwacji została wypisana ze szpitala i skierowana na leczenie psychiatryczne.
Minęły 2 miesiące. Irma przebywała w zamkniętym ośrodku psychiatrycznym, leczyła się po przebytym załamaniu nerwowym. Daniel nadal kontynuował prowadzenie zajęć w szkole uwodzenia, nie zdecydował się na wniesienie oskarżenia przeciwko Irmie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy zamienić słówko?
Oczywiście, panie Arturze.
Dzień dobry, panie profesorze, dzień dobry. Możemy porozmawiać? Nie uwierzy pan. Pociupciałem! Co? Pociupciał pan? Gratuluję! <laughs> Zszokowany jestem. Jest pan moim pierwszym kursantem, któremu to się udało!
Jeszcze raz chciałem podziękować za szybką interwencję wtedy. Kto wie, co by się stało, gdyby nie pana szybka reakcja.
A, normalna ludzka rzecz. Irma powoli dochodzi do siebie. Bardzo żałuje tego, co zrobiła. To nie była do końca jej wina. Miała depresję zakończoną załamaniem nerwowym. Wierzę, że da się to wyleczyć.
Po tym wszystkim zastanawiałem się, czy nie zrezygnować ze szkoleń. Odbyłem z żoną długą rozmowę.
Powinien pan zrezygnować, tak. Chociaż tyle dobrego zrobić dla świata, że przestanie pan uczyć uwodzenia. Błagam!
Przebaczyła mi ten głupi błąd z tym pocałunkiem. Doszliśmy do wniosku, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, kto będzie uczestniczył w kursach. Zmiana zawodu to żadne rozwiązanie. Po prostu będę teraz uważał.
Po prostu będę teraz uważał. A przez uważanie ma pan na myśli to, że przestanie pan zdradzać swoją żonę z randomowymi kursantkami, tak? O to panu chodzi, tak? To naprawdę pan musi uważać, no naprawdę. <laughs>
W Polsce tak zwane nękanie albo inaczej stalking, podobnie jak stosowanie przemocy psychicznej, jest czynem karalnym. Osoby podejmujące się takich działań są najczęściej chore i wymagają specjalistycznego leczenia psychiatrycznego. Za nękanie kodeks karny przewiduje karę pozbawienia wolności do lat 3.
Do lat 3? Cholera jasna, muszę zostawić w spokoju te kobiety, naprawdę, Boże! Dziękuję wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Wyjątkowo krótki odcinek, ale napakowany akcją! Jazzowe rączki. <laughs> Jak zawsze, na koniec oczywiście, jeżeli wam się podobał odcineczek, proszę o łapkę w górę i subskrypcję. I możecie mi napisać też w komentarzach, jaki macie najlepszy tekst na podryw dziewczyny. Bo nie będę oszukiwał, przydadzą mi się dobre teksty na podryw dziewczyny. Proszę, pomóżcie! Dzięki wielkie i do zobaczenia niedługo w następnym odcinku. Czołem!
Jeszcze raz, jazzowe rączki.